Masz się nie ruszać, inaczej będzie po tobie.
Coś dziwnego się wydarzyło w mieście Brookhaven. Każdy nie wie, kto to zabił Marka Ogórka. Wiemy, że jest jeden zaginiony. Lecz może Mariusz Konopka jednak umarł. Był zamordowany. Kula w czole. Tylko jedno nam pozostaje. Marek Ogórek. Mamy znowu dużych porwanych. Niestety jest ich coraz więcej. Mamy dużo zamordowań, dużo pogrzebów. Tylko że Mariusz Konopka okazał się nie być przestępcą. Lecz teraz to wpada na Marka Ogórka.
Ej, jazda, jazda, jazda! Cicho masz być, cicho masz być! Rozumiecie? To jest groźba. Nawet nie dzwońcie po policję. Bo inaczej i was nie ma. Mam tu swój gang i normalnie was rozstrzelę. Pyk, pyk i was nie będzie, rozumiecie?
Marek Ogórek nie może zwyciężyć tym razem. Musimy go jakoś powstrzymać. Czy naszej ekipie uda się? To jest niewiadome. Ale wiemy to, że Marek Ogórek jest poszukiwany przez policję. Za niedługo pierwszy odcinek. Niebezpieczne Życie 2. Marek Ogórek.